I takim sposobem kończymy odcinek drugi. Achievement jeszcze, let's go! Dużo achievementów tutaj wpada, szybko i dużo. Spoko. Głębia.
God, those poor people.
A, dostałem achievementa za to, że się rozbili, spoko. Teraz naszym zadaniem jest wydostanie się z wieży, zanim raptory ją zniszczą. Jedynym sposobem, aby to zrobić, była drabina, która była z tyłu, ale zablokowana, więc wziąłem antenę, która była na górze, a za to, że udało mi się ją wziąć bez porażenia, dostałem osiągnięcie. A, no i git. Achievement za to dostałem, że podniosłem antenę bez porażenia. Spoko. Więc użyliśmy anteny oraz ciężaru Jerego i Jessiki, aby opuścić drabinę w dół, dzięki czemu mieliśmy szansę uciec i zamknąć raptorom drzwi. Przenosimy się ponownie do Nimy, Billy'ego i Oscara, któremu cudem udało się przeżyć katastrofę helikoptera. A Oscar postanawia iść samemu, aby pomóc ludziom, których miał ewakuować. Następnie Billy przeszukuje plecak Nimy i odkrywa w nim piankę do golenia. Ale dzięki temu, że jego brat przechowywał klucze w fałszywej puszce po napoju, odkrywa, co tak naprawdę jest w tej puszce.
A lady has a secret stash. But what the hell
Nima w końcu się budzi i próbuje odzyskać swoją puszkę z embrionami dinozaurów. Udaje się jej przekonać Billy'ego, aby sprzedali razem puszkę i podzielili się pieniędzmi, a za to dostajemy osiągnięcie.
Sit tight and lighten up.
O!
Not every woman gets to enjoy the sunset on a tropical island with Billy Yoder.
Dostałem achievement, że go przekonałem, żeby sprzedać embriony. Zajebiście. Lecimy dalej. Jesteśmy ponownie u ekipy, której udało się uciec z wieży. Idą tunelami i rozmawiają na różne tematy, a w międzyczasie Jessica kradnie Laurze papierosy, ponieważ chciała zapalić. A za to, że chciała zapalić i ukradła Laurze papierosy, później będzie miała lekkie problemy. Wracam jak bumerang do Billy'ego i Nimy, gdzie czekamy
Here until Oscar gets back.
We don't even know if he's alive.
na Oscara i zamiast Oscara przychodzi coś innego.
Oscar's fine. He's
Ładnie.
leaving now!
O kur... Spierdalam przed T-Rexem.
The gate. Chase him!
Oho, wypadło mu coś. Wziąłem. Dobra, jestem szybszy od T-Rexa. O, wow!
Come on, come on! Nice moves out there.
Dzięki.
Like a ballet dancer or something.
O, dostałem Adele Ariba. Let's go! Achievement!
Thanks.
Okazuje się, że podczas biegu Billy'emu wypadły embriony z dinozaurami, ale przenosimy się do Oscara, który idzie tunelami i musimy unikać raptorów, które się tam znajdują. I ukrywamy się na górze jakiegoś urządzenia. Powracamy, gdzie Nima z Billy mają konflikt o puszkę z embrionami, ale po chwili Billy zamierza skradać się obok T-Rexa i odzyskać embriony z powrotem. O, dobra, spierdalaj.
Got it! Open the door, open the door!
A za to, że zrobiłem to po cichu, dostaję osiągnięcie. Yep. Dobra, udało mi się zrobić achievementa kolejnego. Najsik. Oraz za odzyskanie embrionów również dostaję osiągnięcie.
Out there.
Wow, kolejny achievement.
Hey.
Let's go.